Siemaneczko widzowie, witajcie w Minecraft OneBlock. Jest to odcinek, w którym gramy w Minecrafta, ale na jednym bloku. Na pewno każdy wie, o co chodzi, to było dość popularne niedawno. W sumie to na popularności nawet nie straciło, to według mnie jest cały czas na tam jakiejś topce. Może troszkę niżej niż kiedyś, ale i tak myślę, że jest dość wysoko. Nie będę przedstawiał, o co tutaj chodzi, ponieważ myślę, że każdy załapie wraz z moim gameplayem. Więc tak, musimy zniszczyć ten blok. I mi dirt spadł. O, okej. Okej. Dobra, chwila, żeby to tak mi nie spadało, ja to tak troszkę obuduję. Okej. Dobra, no i właściwie o to w tym chodzi. Naszym zadaniem jest oczywiście przejść Minecrafta. Nie zrobię tego w tym odcinku, tylko myślę, że zrobię sobie tutaj taką delikatną serię. Podchodzę w ogóle do nagrywania tego odcinka po raz drugi, ponieważ wcześniej O B S postanowił mi nie nagrać gry. Teraz zamiast y, przechwytywaniu, prze, włączyć w O B S-ie przechwytywanie obrazu, czy tam ekranu, włączyłem przechwytywanie gry, aby mi po prostu nagrywało Minecrafta niż wszystko to, co robię, i myślę, że teraz się normalnie film nagra. Ja mam zawsze jakieś problemy z nagrywaniem Minecrafta. Jak nagrywałem kiedyś serię na PlayStation, to mi też w połowie odcinka wywaliło nagrywanie. O, drewno. O, o, fajnie można. O, wyłączmy to. O, i teraz widzę kursor, bo wcześniej kursoru nawet nie widziałem. Nie wiem, coś mi się wtedy tak ostro zbagowało, że to hit. Będzie trzeba zaraz zrobić jakieś podstawowe itemki. Myślę, że... O, dobra. Jeszcze tutaj drewno wypada, więc git. O, jeszcze drewno wypada, ale jaki jackpot, nie? Ty, co jest? Dobra. I dzięki temu możemy sobie zrobić podstawowe itemki. Tylko chciałem zrobić to. Okej, dobra. W ogóle widzowie, jakbyście się pytali, dlaczego akurat Minecraft jest teraz na kanale, to dlatego, że miałem nagrać odcinek yy, z Hello Neighbor Pre-Alphy, który zresztą nagrałem, ale tam było tyle, tak się, tak, tak się gra bagowała, tyle błędów było, że kontentu z tego odcinka byłoby dziesięć minut, a go nagrywałem dwie godziny praktycznie. Więc stwierdziłem, że to nie ma właściwie sensu.
Ponieważ i tak się tam nic zbytnio nie wydarzyło. Więc stwierdziłem, że w to miejsce wrzucę sobie Minecrafta. A myślę, że za tydzień zobaczymy się w DevGAMMie. A za to w maju już myślę, że wleci pierwszy odcinek, e, pierwszy odcinek, przepraszam, drugi odcinek z Mafii. Potem myślę, że znowu Minecraft. I sobie jak na razie odpuszczę Hello Neighbor. I myślę, że tak może bardziej z Minecraftem będę wrzucał. Z, y, zależy jak się wybije ten film, czy będzie bardziej popularny, czy mniej. To się zostaniemy przy Minecrafcie. Jeżeli jednak większe wyświetlenie będzie mi dalej robiło Hello Neighbor, to będzie więcej Hello Neighbor na tym kanale. Oczywiście widzu, jeżeli ty chcesz, aby było więcej Minecrafta, no to zostaw łapkę w górę, subskrypcję i napisz komentarz. A jeżeli wolisz, aby Hello Neighbor się został na kanale bardziej niż Minecraft, to też zostaw łapkę w górę, subskrypcję i napisz komentarz, ale bardziej pod filmem z Hello Neighbor. Jakiegoś Reborn, czy tam głównej serii z gry. Oczywiście możesz też i napisać tutaj, ale po prostu chcę mieć odzew, czy wolicie bardziej Hello Neighbor, czy jednak chcielibyście właśnie, abym nagrywał tego OneBlocka. Yy, chciałem też yy, nagrać yy, bardziej taki odcinek, na przykład jak przeszedłem Minecrafta tam jakieś... O Jezu, jak się wystraszyłem. Krowę, mówisz? E, nasiona bym kupił. Nasiona mi się na potem tak bardzo przydadzą. Ja wcześniej nie kupiłem nasion. Ja wcześniej grałem chyba pół godziny yy, i nie kupiłem tych nasion, a te nasiona strasznie się przydadzą, bo potem już chłop nie handluje nasionami, tylko jakimś innym gównem. A tak to będę mógł krowy rozmnożyć potem. Więc to mi się bardzo przyda. Chwila, co jeszcze? Żwir? Żwir jeszcze możemy kupić. Mm, krowy. Hmm. Kurde. Dobrze by było kupić te krowy, ale no nie mamy kamienia. A fajnie by było. Znaczy teraz już będzie ten kamień zaraz. Jak będziemy mieli sto pięćdziesiąt, to już kamień będzie. Więc nakopiemy kamień i kupimy krowę. Tylko że trzeba jeszcze sobie tutaj trochę wyspę rozbudować. Mm.
I teraz pytanie, o czym ja mówiłem, bo ja przez tego villagera zapomniałem, yy, o czym ja mówiłem. Czekajcie, niech ja pomyślę. A, dobra, już wiem. No i mm, w maju wleci z, pewnie z Mafii, potem Minecraft znowu, a potem... Mm, nie wiem, nie, nie wiem, co potem wleci, jeżeli mam być szczery. To się, to właśnie będzie wszystko zależało, jak ten film się wybije. To wszystko tak szczerze zależy od tego filmu. Oczywiście będzie dopiero, to jest przecież dopiero y, drugi film w kwietniu? Drugi czy trzeci? Nie, to jest trzeci film w kwietniu. Dopiero. Więc... Więc na spokojnie według mnie. Nie, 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 łopata już mi się drewniana nie opłaca. Chociaż kurde nie, do trzystu to jeszcze sporo brakuje. Bo teraz liście dopiero nam daje. Potem dopiero będzie kamień, zapomniałem. Więc łopata się jednak bardzo przyda. Jeszcze zaraz będzie trzeba siekierkę zrobić. Właściwie, o no, już trzeba zrobić siekierkę. Wnerwia mnie ten villager. On sobie tak cały czas ha, ha. Nie wiem, znajdź sobie jakieś zajęcie. Wiem, że tutaj nie ma nic ciekawego, ale nie wiem, no. Weź się czymś zajmij. No zamkniesz mordę! W ogóle was widzę, przepraszam za mój głos, ale jestem na chwilę obecną chory. W następnym odcinku już będzie git, bo go nagrywałem wcześniej. Ja go dawno już nagrywałem. Z miesiąc temu. Ja tak zawsze sobie filmy na zapas nagrywam. Potem je sobie tylko montuję. Też widzowie mam pomysł nagrać yy, na drugi kanał yy, Fortnite'owego GeoGuessera. Yy, jakby ktoś nie wiedział, o co chodzi, to chodzi o to, że yy, na mapie O G yy, nam po, yy, możemy się obracać dookoła i musimy zgadnąć, w którym miejscu na mapie jesteśmy, co nie? Fajne, już ponagrywałem właściwie całą serię z O G. Ponieważ to dosłownie jeden odcinek mi zajmował nagranie około z piętnastu do dwudziestu minut. Nagrałem dziesięć takich odcinków, co nie? Po prostu ostatnio zacząłem się tak GeoGuessrem inste- i interesować bardziej.
Mm, ponieważ tak, y, na lekcjach często sobie z, ko z kolegą jednym gram. Pozdrawiam cię, wariacie, o ile to oglądasz. I tak sobie zacząłem ostatnio, bo chory jestem, to zacząłem sobie tak ostatnio yy, w domu grać. Tak trochę. I taki zwykły GeoGuessr mi się znudził, potem zacząłem sobie grać na mapie z G T A pięć, a potem przeszedłem sobie na mapę z Fortnite'a. I stwierdziłem, że jak sobie tak przy-, zrobiłem dwie rundki na mapie z Fortnite'a, to stwierdziłem, że a w sumie czemu by tego nie nagrać. I trochę się tak pobawiłem, pograłem trochę sam, trochę ponagrywałem. Jezu, wystraszył mnie znowu. Kurczak. Już żelazo. Yy, żelazo mi się przyda. Yy, piasek też jeden sobie pozwolę kupić i trochę sobie pozwolę tutaj rozbudować. Fajnie by było, yy, jakby zamiast kurczaków oferował mi coś innego. W ogóle wcześniej też inne rzeczy mi oferował, czyli to jest tak losowo generowane. Oczywiście, jeżeli wy sami byście chcieli sobie pograć w takiego OneBlocka, tego samego co ja, no to zostawiam wam link do mapki w opisie. O. Upgrade lekki. Chwila, wezmę, to sobie wszystko tutaj powrzucam. Czy teraz powinniśmy mieć kamień? Dokładnie, mamy kamień. To oznacza, że za niedługo będziemy mieli lepsze toolsy. Myślę, że sobie dzisiaj nakopiemy do tego siedemset pięćdziesiątego, bo tam ma, będą rudy. Ponieważ do siedemset pięćdziesiątego wcześniej nakopałem, ale no oczywiście mi musiało nagrywanie nie działać. Ale ponieważ tym razem wszystko działa, wszystko jest dobrze, to na spokojnie sobie do tamtego momentu pogramy, co ja pograłem. Oczywiście tamten odcinek, który mi nie wyszedł, był ciekawszy. Z mojej perspektywy przynajmniej. Wyglądał ciekawiej, ale no cóż, no trudno, zdarza się. Ale za to wiem, że kolejny będzie na pewno ciekawszy przez to, że będą te fresh animations. I też mm, nie będę miał czegoś takiego, że ja wiem, co tutaj się robi, co nie, i że wam mówię, że a, teraz będzie węgiel, teraz będzie to, tamto. I tego właśnie od następnego odcinka nie będzie. Więc yy, myślę, że będzie ciekawszy.
I, i napiszcie, czy jeszcze chcieli kolejny odcinek. Yy, mimo wszystko ja i tak wrzucę kolejny odcinek, ponieważ myślę, że będzie ciekawszy. I dopiero na podstawie tamtego będę, yy, ten stwierdzę, czy może jednak więcej nagrywać innych gier. I naprawdę, ja mam taką ochotę strasznie nagrywać odcinki. Strasznie to lubię. Kurczak, kurczaki są useless. Yy, lubię to robić. Gorzej jest z montażem, ponieważ mon- montować filmy też lubię. Chwila, nie z drewna. Montować filmy też lubię, ale yy, chodzi o to, że ja po prostu mm, nie mam czasu, aby aż tyle filmów montować i przez to stwierdziłem, że dobra, tydzień, e, ten film będzie co tydzień w sobotę. Co nie? I tak teraz doszedłem, że film mógłby być jednak co... mógłby być dwa razy w tygodniu. Ponieważ strasznie tego nagrywam. Strasznie sporo tego jest. Yy, też myślę, aby może zrobić coś takie, takie daily z GeoGuessera właśnie, ale to już na drugim kanale myślę. Ale zobaczę, jak wyjdzie, ponieważ może zrobię to na tym kanale, na głównym. Bo jak na razie ja na tamten kanał jeszcze nie mam pomysłu, ale myślę, że coś takiego innego niż gameplay z gier byłoby fajne. Że na przykład na głównym kanale mam gameplay z gier, a na tamtym mam bardziej, yy, wiecie, taki GeoGuessr, takie ciekawostki, jakieś takie inne rzeczy. Wiecie, coś, coś... O Jezu, się wystraszyłem. Znowu oferujesz krowę. Krowy bym wziął nawet i dwie, z wielką chęcią. Jeżeli mam być szczery. No, ale też yy, nie wiem, jak wy wolicie, aby to było. Czy wolicie, aby i tam były jakieś gameplaye, czy może wolicie, aby jednak był tam taki GeoGuessr na przykład, takie inne rzeczy. Napiszcie w komentarzu, bo naprawdę wasza opinia jest dla mnie bardzo ważna, ponieważ y, wolę robić filmy bardziej pod was niż pod siebie. Ponieważ y, chodzi mi o to, że ja po prostu mogę się fajnie bawić i jednocześnie dać wam ciekawy content. Mam w ogóle sporo pomysłów na ten kanał, ale jak na razie to jeszcze trzeba troszkę poczekać. Myślę, że bardziej tak w wakacje zaczniemy tak... Trzecie? Myślę, że tak bardziej w wakacje zaczniemy robić częściej filmy. Tak dwa razy w tygodniu myślę.
Na spokojnie powinienem dwa razy w tygodniu film zrobić. Ale jak wyjdzie, to się dowiemy. Ale myślę, że na spokojnie powinno mi się udać. O, drzewo urosło. E, to chwila, to chwila, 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 chwila. Daj mi dirta. Daj mi to rozbudować tutaj, aby te liście nie pospadały wszystkie. Zaraz. E, w maju będzie to wyglądać tak, że... Będzie tak, y, w pierwszy, pierwszą sobotę wleci Mafia, w drugim Minecraft, albo na odwrót, zależy jak, jak wam ten film się spodoba. Wszystko będzie zależało od was. Y, mm, potem myślę, że w drugim, w trzecim tygodniu wleci Supermarket Together. W czwartym znowu Mafia albo Minecraft, a w piątym pewnie jakieś Hello Neighbor. No kurna, no i cymbale, no i ty, ty kurna, ty kurna, debilu! Ty jesteś kurna głupi? Żeś mi podlas! Cię zaraz strzelę tą łapatę, jeszcze ceny żeś mi podniósł! Złodzieju! Ty... Nie, dobra, bo ma krowę. Ma, masz krowę, to masz szczęście. Jakbyś miał kurczaka, już bym cię zwalił. Ile na tą krowę? osiemnaście. A sam żeś mi pod łopatę podlas. Debilu. No, ale to też jeszcze myślę, widzowie, że to na spokojnie się wszystko przemyśli. Jak to będzie wyglądać. Tak jak mówię, to wszystko zależy od y, tego filmu. Jak wy go przyjmiecie i na podstawie właśnie tego filmu stwierdzę, jak będzie, jak będą wyglądać filmy w maju. I będę was na bieżąco informował w filmach. Na pewno nie w Mafii. W Mafii was nie będę informował, ponieważ Mafię już dawno nagrałem, już ją chyba mam nawet zmontowaną. Więc o. Kurna, no świ... Ja! Węgiel mi dajesz? Węgiel mi dajesz? Dziękuję ci. Ej, yo, za ten węgiel... Dobra, ty jesteś Sigma, bo dajesz mi węgiel. Weź się przesuń. I tak zaraz będę mógł mieć węgiel i żelazo, ale... Dobra, to ja myślę, że my tak, dokopiemy do te... Nie ten dirt. Dokopiemy do tego siedemset pięćdziesiątego i skończymy odci- odcinek. Tak wiecie, na spokojnie.
No. A więc myślę, że... Dobra, dokopiemy do tego siedemset pięćdziesiątego. Zrobimy y, itemy żelazne i myślę, że zakończymy odcinek, a więc się widzimy za sekundkę. E, dobra widzowie, ja myślę, że y, poczekamy na kolejnego villagera, ponieważ w tym czasie chyba jeszcze jeden powinien się tam zrespić. I chcę, aby handlował wodą, ponieważ woda strasznie nam się przyda. Y, wodą, lodem, przepraszam, bo on lodem handluje. I zrobimy sobie nieskończone źródełko i wtedy będziemy mogli, mm, jakby to powiedzieć, y, by, y, będziemy mogli posadzić te sadzonki i myślę, że mm, myślę, że wtedy na tym skończymy ten odcinek, ponieważ tutaj jeszcze trochę mam do przekopania sto bloków, a on mi dalej łazi jak tamten poprzedni. Czy on mi się przyda? On mi się nie przyda. Ja ci podziękuję. Spadaj. Mam takie wrażenie, że chyba się nie zrespi na nowo. Ale to dobrze. Bo mnie wnerwiał tylko. A zresztą on mi nie był potrzebny. Na co mi świnia? Świnia mi jest niepotrzebna. Jak już to krowa. Albo owca. Jezu, się wystraszyłem znowu. Dziękuję, owieczkę masz. Dobra, masz dwie owce. I co jeszcze? Nie handlujesz wodą. Okej. To mi się bardzo nie podoba, że nie handlujesz wodą. Dobra, ale będziemy mieli owce. I mamy tutaj osiem żelaza. E, żelaza potrzebujemy yy, siedem, ale jeszcze jednego potrzebujemy na... Na te, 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 na... Nie na szczypce, tylko na nożyczki. O ile to tak można nazwać. Aby ogolić owcę i mieć z niej yy, wełnę i zrobić sobie łóżko. Ponieważ łóżko nam się bardzo przyda, ponieważ za niedługo tutaj będą mogły się zacząć respić moby. Co nie? A ja mam pomysł, że ja sobie zrobię już yy, cztery pochodnie chociaż, chociaż cztery, żeby były. Postawimy jedną. Chwila, nie, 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 nie. Przepraszam, ale mam zatkany nos i do końca filmu nagram już z takim nosem, a następny odcinek myślę, że W sumie zanim nagram następny odcinek, to trochę minie, bo nie będę zaraz po tym nagrywał. Ale od razu jak skończy się ten odcinek, to ja sobie ten nos wysmarkam. Dobra, więc widzimy się, jak będzie siedemset pięćdziesiąt. Dobra, mamy siedemset pięćdziesiąt, teraz chcę tylko tą jedną rudę żelaza. No, weź! Nie, autentycznie to jest taki Żyd. Co to jest za blok? Blok na cieku. Dostałem blok na cieku. Nie, to mi daj. Węgiel też mi daj. Węgiel wrzucamy do pieca. Dostałem kurna blok na cieku. O, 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 owieczki, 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 owieczki. Nie! Villagera zepchnęły! Nie, on mie- mógł mieć wodę. Jakie sadystki. Jest! Dobra, jest żelazo. Dobra, e, niech mi się to żelazo przepali. Mm, i teraz tak. Dobra. Teraz robimy sobie tak. Y, szesnaście, chyba trochę za dużo, ale dobra. Na potem będzie, tak? Kilo. Daj mi to i daj mi jeszcze łopatę. Nożyce. Dwa. Chwila, żeby mi to nie spadło. Weź to i to zniszcz. Weź, przejdź. Dobra, git. I teraz możemy sobie zrobić łóżko. Dobra, git. Dobra, no to ja tak myślę, że... Myślę, że w tym odcinku to już na tyle. A więc widzimy się w następnym, oczywiście klasycznie za tydzień. A więc do zobaczenia i cześć. Pa, pa.